Brawo, znalazłeś wejście. Witaj na poziomie drugim. Poziom drugi to trzeci poziom backrooms. Są tu głównie długie tunele konserwacyjne. Podczas przemierzania korytarzy napotkasz mnóstwo rur oraz dźwięki maszynerii, przy której jest również bardzo gorąco. Uważaj, bo tutaj możesz napotkać stworzenia częściej niż na poprzednich poziomach. Dostaniesz się tutaj, kiedy na poziomie pierwszym znajdziesz korytarz. Kiedy znajdziesz odpowiednie dnie drzwi, to będziesz na poziomie trzecim. Pamiętaj, co mówiłem o stworzeniach. Uważaj na siebie.